Jak prowadzić swojego klienta od początku do końca? Czyli od pierwszego spotkania do domknięcia sprzedaży, a nawet do sprzedaży. Otóż no właśnie, ty musisz na każdym etapie pokazać pewność siebie. Jako dobry handlowiec musisz pokazać pewność siebie. A jak ją pokazać? No tak jak mówiliśmy w poprzednim odcinku, że musisz to pokazać poprzez wiedzę produktową, ale nie możesz się nią chwalić, nie możesz opowiadać o produkcie czy tam usłudze cały czas, tylko musisz być na etapie, w którym twój klient cię o to zapyta. Dla niego musisz pokazać tą wiedzę, ale przede wszystkim to sprawi, że ty będziesz się czuć bardziej pewnie siebie, bo nie boisz się, że klient zada ci pytanie, na które nie będziesz znał odpowiedzi. Dlatego właśnie warto poznać produkt. No ale teraz musisz to też fajnie cały czas tą pewność siebie pokazywać na zewnątrz. No i jeżeli nie masz spotkania na przykład w siedzibie firmy twojego klienta bądź u twojego klienta gdzieś, no to jak najbardziej ty prowadzisz cały czas od początku do końca tą rozmowę, czyli pokazujesz mu nawet, gdzie usiąść, to ty proponujesz, dajesz do wyboru z dwóch jakichś możliwości, zarówno godzinę spotkania, jak i e, miejsce tego spotkania i ty na spotkaniu właśnie pokazujesz, gdzie ma usiąść ten klient, prowadzisz to od początku do końca, to ty podczas analizy potrzeb zadajesz pytania i się tylko do nich odnosisz. Nie możesz pozwolić na to, żeby to klient przejął tą kontrolę. On ma mówić więcej, ale ty masz mieć to w swoich ramach i przeprowadzić go przez cały proces od początku do końca, od prospectingu, który być może nie wykonujesz ty, a ktoś inny w firmie, ale poprzez to, że wchodzisz na spotkanie, właśnie pokazujesz tą pewność siebie od początku, gdzieś tam choćby wskazując miejsce, jeżeli masz taką możliwość, wskazując miejsce, gdzie ma usiąść twój klient. Potem zadajesz odpowiednie pytania, bądź prowadzisz small talk, jeżeli jest to odpowiednia osoba. I to też jest ciekawe, że nie z każdym klientem będziesz prowadzić small talk, zwłaszcza na samym początku. W trakcie on się gdzieś może pojawiać, ale nie z każdym klientem na początku będziesz robić ten small talk. O tym powiemy sobie już w następnym odcinku, dlaczego tak nie robić i z jakimi klientami tak naprawdę robić ten small talk, a z jakimi nie. Ale istotne jest to, że to ty zaczynasz, ty zaczynasz pytać klienta, a on odpowiada, on się ma rozkręcać, ty go dopytujesz, dopytujesz, dopytujesz. Ty cały czas prowadzisz tą rozmowę. Potem po analizie potrzeb przechodzisz do prezentacji, no bo właśnie taki jest ten system działania. Nigdy nie robisz analizy potrzeb po prezentacji, tylko najpierw robisz tą analizę potrzeb, bądź najpierw jest jakieś zagajenie, to pierwsze spotkanie. Często to, to też jest ten small talk, ten, ten pierwszy kontakt. Robisz to zagajenie, potem robisz analizę potrzeb.
Po analizie potrzeb robisz prezentację. Jeżeli po prezentacji wszystko jest ok, robisz próbne zamknięcie. Jeżeli to domknięcie nie wychodzi, co jest bardzo prawdopodobne, pojawiają się jakieś obiekcje, robisz neutralizację obiekcji w odpowiedni sposób. Potem, po neutralizacji obiekcji, po zneutralizowaniu każdej obiekcji, przechodzisz znowu do domknięcia sprzedaży. No i gdy domkniesz tą sprzedaż, no to potem ustalasz wszystkie warunki i być może za jakiś czas pojawia się dosprzedaż Twojego produktu, Twojej usługi. Ale co jest istotne, Ty w każdym momencie musisz mieć nad tym kontrolę. To nie jest tak, że Ty wchodzisz na spotkanie i Ty nie wiesz, co się tam będzie działo. Oczywiście ono nigdy nie wyjdzie w stu procentach tak, jak Ty byś chciał, że ono ma być zaplanowane jeden do jednego, tak i tak i ono tak wyjdzie. Nie. Zawsze będą przeróżnego rodzaju sytuacje się pojawiać, które Cię będą z tego wybijać, ale tak samo jak osoba, która występuje publicznie, występuje publicznie, więc wiem, o co chodzi. I tak samo ta osoba, ona mimo tego, że może gdzieś mieć na przykład na szkoleniach, jak szkole, mam często jakieś tam zapytania od, od, od swoich kursantów i oni mnie wybijają jakby z tego mojego planu, który ja miałem za każdym razem, ale ja mając ten plan, mając te ramy, za moment potrafię do nich wrócić i dokładnie to samo musisz mieć podczas twojego spotkania z klientem. Ty musisz mieć zaplanowane krok po kroku, co chcesz zrobić. Bo nie możesz sobie iść na spotkania, nie mając konkretnego celu tego spotkania, więc ustalasz cel i ustalasz całą drogę, cały proces. Na początku być może pomaga ci w tym może twój menadżer, może trener sprzedaży, może trener produktowy, product manager, może ktokolwiek inny, ktoś, kto ma ci pomóc, może ktoś większy stażem, starszy stażem w twojej firmie, żebyś nauczył się to robić, a potem sam ustalasz konkretny plan działania przed każdym spotkaniem, co ty chcesz zrobić i jak to ma być prowadzone. I mimo to, że on w stu procentach nigdy nie wyjdzie, ale mając ten plan, mając te ramy, ty wiesz, jak poprowadzić klienta od samego początku do końca i masz tą pewność siebie, co w połączeniu z twoją wiedzą produktową spowoduje właśnie tą petardę, właśnie to, że twój klient będzie przekonany, że ty jesteś pewną siebie osobą, osobą, której warto zaufać, osobą, która poprowadzi go, bo twój klient chce być prowadzony. Mimo tego, że tak naprawdę klienci chcą mieć wrażenie, że to oni sami kupują, że nie mają nic sprzedane i jak najbardziej się z tym zgadzam, my musimy to robić w taki sposób, aby ten klient był przekonany, że on to sam zakupił, że nic mu nie zostało wepchnięte. I po to właśnie robimy między innymi analizę potrzeb, ale twój klient chce, żebyś to ty mu pomógł podjąć tą decyzję, a może nawet troszeczkę podjął ją za niego, bo nie chcemy tej odpowiedzialności mieć, nikt nie chce mieć, każdy chce mieć jak najmniejszą odpowiedzialność, więc fajnie, jakbyś ty ją przejął ze swojego klienta.
i pomógł mu ją podjąć. Po to właśnie pokazujesz swoją pewność siebie, swoje prowadzenie, po to, aby Twój klient był przekonany, że w każdej chwili może liczyć na Ciebie, na Twoją pewność siebie, na Twoją skuteczność. Zwróć uwagę, jak to wygląda w Twojej organizacji.